Siemano, w dzisiejszym małym, krótkim filmie pokażę szybko wam moje konto Brawl Stars. Mój ulubiony zadymiarz to Dynamike, karta bitewna to Spike, jakaś statułka Spike'a, tytuł legenda, karta ikona to SpongeBob z popcornem i jakiś tygrys z kropelką wodą. Mój nick, jak sami tu widzicie, niedługo będę zmieniał. Najwyższe w sezonie pucharki to 4793. Aktualna ranga to srebro 3, a najwyższa to złoto 3. Zwycięstwa 3 na 3 na 3 to 197, wygrane 192, punkty 100, 1460. Zwycięska passa to najwięcej to mam na Poco 11, członek klubu Kociaki. Okej. Najwięcej pucharków mam na Dynamike, 37 ranga, później na Edgarze 19. I teraz mam dla was zadanie. Napiszcie, do jakiej postaci jest ta ikona gracza. Już wam pokazuję. Tak. Tu macie na czerwono pokazane. Napiszcie w komentarzach. Proszę, dajcie łapkę i subskrypcję. Dobra, na razie, trzymajcie się, pa.